Witamy Państwa bardzo serdecznie. Nadchodzi wielkimi krokami Wielkanoc w Dino. Wielkanocne pyszności, jak i również wielkanocne ozdoby. Oczywiście w Dino znajdziemy również inne wielkanocne promocje na różne ciekawe produkty i na codzienne zakupy. Więc na pewno warto zwrócić uwagę na gazetkę Dino i wybrać swoje ciekawe produkty w bardzo dobrych cenach. A ja już serdecznie pozdrawiam widzów kanału Gazetki Sklepowe. Życzę udanych zakupów Dino i na sam koniec, jak to zawsze bywa, zachęcam Państwa do zostawienia łapki w górę pod filmem. I oczywiście nowych widzów zachęcam do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z ciekawymi promocjami Państwa ulubionych sklepów. Dziękuję i do usłyszenia.